To był poniedziałek. Leżałem i nagle zadzwonił telefon. Czekajcie, na pewno nie leżałem, tylko robiłem coś bardziej ambitnego. Jeszcze raz. To był poniedziałek. Pracowałem właśnie nad odkryciem nowego pierwiastka i nagle zadzwonił telefon. Halo?
Siema, jest taka
Czekajcie, na pewno nie zadzwoniła, bo w dzisiejszych czasach już prawie nikt do siebie nie dzwoni. Napisała. To był poniedziałek, pracowałem właśnie nad odkryciem nowego pierwiastka i nagle napisała do mnie moja siostra. Oczywiście zgodziłem się, bo raz, że lubię podejmować nowe wyzwania, a dwa, dawno nie było na kanale serii Zacznij tworzyć. Zanim zaczniemy, to powiem Wam w formie ciekawostki, że ten film oraz całe te moje gadanie nagrałem już w lipcu zeszłego roku, ale brakowało mi czasu, żeby to zmontować i dokończyć ten odcinek. Mając na uwadze, że naskórek wymienia się co dwadzieścia osiem dni, to już nawet nie jestem ten sam ja, co teraz, ale docencie, że nadrabiam montażowe zaległości. Wracamy do tematu. Tradycyjnie pogadamy sobie o otoczce, o planowaniu tego filmu, trochę o sprzęcie, ale o problemach, czy jak inaczej można je nazwać, wyzwaniach, z którymi miałem okazję się zmierzyć, no bo człowiek uczy się na błędach, a wy macie możliwość uczyć się na moich.
To oglądamy.
Oglądamy film, a potem jedziemy z omówieniem. Niestety YouTube ze względu na prawa autorskie zablokował możliwość wyświetlania tego filmu, więc musiałem zamienić oryginalną ścieżkę dźwiękową na jakiś randomowy utwór. Zdaję sobie sprawę, że układ bez oryginalnej ścieżki dźwiękowej dużo traci. To, co możecie ocenić, to same ujęcia.
Moja siostra tańczy w grupie tanecznej Clean Clan i skontaktowała mnie ze swoją trenerką, która układała choreografię do tego tańca i miała już całkiem konkretną wizję na ten film. No i Zosia odrobiła bardzo porządnie pracę domową, bo miała nawet już znalezioną lokację na nagrywanie tego filmu. Jeśli Zosia oglądasz ten film, to mega dobra robota. Na start dostałem kawałek, to znaczy utwór, do którego miały tańczyć dziewczyny oraz taki zarys scenopisu. Były to moje pierwsze doświadczenia z nagrywaniem układu tanecznego, więc poprosiłem też o dosłanie inspiracji, czyli solidnych filmów o podobnej tematyce, żeby móc się wczuć w oczekiwania. No i poprosiłem też o przesłanie nagrania z treningu, żeby móc zobaczyć, jak ten układ wygląda na żywo. No i mając ten komplet, zabrałem się do roboty, czyli preprodukcji. Większość tych filmów, które oglądałem, były tak zwanymi one-shotami, czyli cały film jest nagrywany z jednego ujęcia. Mieliśmy zazwyczaj tam szeroki obiektyw, żeby uchwycić całą grupę, aparat na gimbalu i powtarzany ruch push in i push out, czyli podchodzimy z gimbalem i odchodzimy z gimbalem, żeby zwiększyć dynamikę. Dosłownie pojedyncze filmy, które miałem okazję oglądać, wplatały jakieś cięcia oraz, nie wiem, inne kadry. No i ja też postanowiłem, że bardziej pójdę w taką teledyskową formę. Po inspirowaniu się odpaliłem ten kawałek i dosłownie przesłuchałem go z tysiąc razy, gapiąc się w skrypt i budując sobie w głowie wizję na ten film. No i zacząłem rozbudowywać ten scenopis o rysunki kadrów, które chciałbym uwzględnić w tym filmie, żeby mieć też na miejscu taką checklistę. Będę miał kartkę i sobie cyk, to ujęcie zaliczone, cyk, to ujęcie zrobione. No i jak nam poszła realizacja? W pierwszym wyznaczonym terminie padał deszcz, więc musieliśmy wyznaczyć drugi termin. Umówiliśmy się na ósmą rano, żeby ograniczyć maksymalnie ruch przechodniów lub jak kto woli pieszych. Miejsce było fajne, cegiełki, fajne klimaty pasujące do raz, że do utworu, a dwa do, do dobranych stylizacji. No i niestety tam na miejscu pojawił się pierwszy zgrzyt.
Dobra, to co może pójść nie tak?
Bo miejsce, które planowaliśmy na taki główny kadr, no było skąpane w ostrym słońcu. No i nie było żadnej chmurki, było to najgorsze słońce rzucające straszne, chamskie cienie. No i musieliśmy kombinować i bardzo szybko podeszliśmy do tematu elastycznie, znaleźliśmy fajne miejsce w cieniu. No i ten pierwszy taneczny kadr wyszedł nam mega dobrze, nie wiem czy nawet nie lepiej niż jeśli byśmy nagrywali go w tym planowanym miejscu, bo tam fajny ten wysoki budynek, mamy to okno z kratami, no fajnie ogólnie to wyszło i chyba to jest najlepszy kadr, z którego jestem najbardziej zadowolony. No i jak już mieliśmy miejscówę, to zaczęliśmy kręcić. Autofokus w moim Lumixie jest mega kiepski, dlatego nie byłbym w stanie zaufać mu, żeby śledził twarze dziewczyn przy przybliżaniu się i przy oddalaniu się od grupy. No dlatego musiałem ustawić ostrość manualną i głębią ostrości musiałem objąć całą grupę, zarówno jak przybliżałem się do nich, jak i też oddalałem. No i przez to musiałem ustawić wysoką wartość przysłony. I na tych szerokich ujęciach no nie było tam prawie w ogóle rozmytego tła. No i w przebitkach, jak już skupiałem się na jakichś detalach, a nie na całej grupie, no to wtedy maksymalnie starałem się, żeby to rozmyte tło było, żeby mieć tą różnorodność. No i tą różnorodność zwiększałem na kilka sposobów. Różne ogniskowe obiektywu. Kiedy mogłem, stosowałem inną ogniskową.
żeby też było to różniące się od siebie, więc detale były na przykład na wyższej ogniskowej. Innym sposobem było to, że część ujęć nagrywałem z ręki, żeby nie było, że wszystko na gimbalu. Część było takich bardziej roztrzęsionych ujęć. A trzecim sposobem było to, że dorzuciłem ujęcia z drona, bo czemu nie? Minusem było to, że gdy grupę ustawialiśmy pod konkretny kadr, a później na przykład nagrywałem dronem, gdzie ten jednak kadr był totalnie inny, no to gdzieś nam się gubiła ta symetria. I no, jeśli zwrócicie uwagę, to mamy moment, że jest niby równo, a później jest grupa ustawiona tak, że są przerwy między dziewczynami, takie nienaturalne. Układ nagrywaliśmy partiami i każda partia była powtarzana po kilka razy. Ponad trzydzieści stopni na dworzu, a te stylizacje no były jednak bardziej takie ciepłe. Więc wielkie brawa dla dziewczyn za te liczne powtórzenia w takich ciężkich warunkach atmosferycznych. Po nagraniu materiałów zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcie. Zbiliśmy piątki i rozjechaliśmy się do domów. No i później czekał na mnie ostatni etap, a mianowicie montaż. No i tu zacząłem od surowej edycji, czyli selekcji najlepszych ujęć z danego fragmentu, a następnie synchronizacji tych ujęć z muzyką. Potem poukładałem to wszystko w odpowiedniej kolejności. No i największym wyzwaniem było dobranie dobrego momentu na cięcie. No i tu zasada cięcia na ruch sprawdziła się idealnie. No i nie robiłem na przykład cięcia, gdy miałem przestój w choreografii, tylko robiłem dokładnie cięcie, gdy był ruch. I przez to wszystko było takie płynniejsze. W kilku miejscach dodałem też w postprodukcji ruch kamery, żeby podkreślić ruch choreografii. No i ze względu na to, że w scenopisie mieliśmy kilka takich mocnych cięć, gdy z jednej podgrupy nagle przeskakujemy do drugiej, to postanowiłem, że dorzucę jakieś przejścia, żeby wizualnie zrobić film bardziej płynny. No i postawiłem na retro przejścia z takim efektem starej kliszy, a momentami dałem też takie wypalanie. No i na dwa ujęcia dorzuciłem też taki retro overlay, żeby tak jakby całościowo gdzieś tam pasowało do tych przejść. No i żeby jeszcze to tak jakby uspójnić, to dorzuciłem na całość filmu taki efekt starej kliszy z takim ziarnem. No i to wszystko sprawiło, że film stał się tak jakby jednolity w swoim klimacie i bardziej pasował do chociażby stylizacji tej grupy. No i po renderze robiliśmy kilka jeszcze poprawek, ale efekt końcowy się spodobał, więc to chyba najważniejsze. I to w sumie tyle. Z rzeczy, które bym poprawił, to muszę jeszcze popracować nad moim krokiem z gimbalem, bo czasami widoczne były drgania, gdy stąpałem za mocno, które no, można było wyeliminować w postprodukcji, ale no gdzieś tam powinienem jeszcze poćwiczyć. No i za każdym razem sobie powtarzam, że nie będę nagrywał więcej w takim mocnym słońcu, ale podeszliśmy do, elastycznie do tematu i fajne nagraliśmy ujęcia w cieniu, więc nie był to wielki problem. I fajnie by było mieć też dobry autofokus, który byłby w stanie śledzić twarze i mógłbym przez to zmniejszyć wartość przysłony i mieć taki bardziej plastyczny obrazek z rozmytym tłem. Ale jeśli chodzi o autofokusa, to jeśli śledzicie mojego Instagrama, to wiecie, że tu się całkiem sporo ostatnio nazmieniało. No strasznie ostatnio, bo to było aż rok temu. Ale o tym będzie inny film. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało ten krótki klip oraz moje opowieści. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!